Siemaneczko z podwóreczka. Chciałbym się wa- z wami podzielić na szybko. Jak macie zwierzę w domu i on wam wyciąga koce tam, gdzie siedzi na przykład, albo macie kanapy i na kanapę można sobie narzutę kocem narzucić. I jaka opcja jest tego, że ja mam... Widzicie, to są takie kurcze puchate, grube. I on mi tego nie wyciągnie. A pokażę wam tutaj, tu na przykład już, tu już mi powyciągał, nie? Na przykład już widać, nie? I to jest takie moje doświadczenie. Ja mam kota i wiecie, jak kot, ogólnie drapieżniki i w ogóle, to mi powyciągał. Kupiłem takie superowe, naprawdę. Zdają egzamin, więc polecam, naprawdę. Zawsze, zawsze warto spróbować, nie? Bo też się męczyłem z tym. Trochę męczyłem się, męczyliśmy z moją żoną i tak postanowiliśmy, a kupimy takie. I super, i dość, że dla kota i dla nas. I właśnie trzeba, tam się na pewno zbiera. Zbierają się resztki, ale my tak nie jemy, nie? Żeby tam miały jakieś resztki chipsów czy nie wiadomo czego, ale jednak sierść to wytrzepać sobie, powiesić i jest sikalafon na robocie. <laughs> Więc co się z wami podzielę, czemu nie? I co? Dobra energia. Peace on the world. Jak to się mówi. I lecimy dalej z tym, nie? Dajecie mi taką energię. Fajnie, że czuję, że mogę to robić dla was i się dzielić. To mnie napędza, nie? Z-, od dawna, dawien chciałem to robić i nie dla zysku, dla sławy, bo to ja jestem tak szczęśliwym człowiekiem, na, chyba najszczęśliwszy jestem na tej ziemi ja, no wiesz, śmie-, wiecie, śmiejąc się, tak, no ale to jest chyba, to jest prawda, nie? Nie muszę mieć pi-, pieniędzy, nie wiadomo czego, a, a właśnie, żeby się dzielić, żeby była właśnie ten pokój na tym świecie i dawać dobro, dobre uczynki robić i nie dla zysku, nie? Tak, z własnej woli, nie? To ja mówię z serca, nie? Jakby ktoś, jak ktoś nie chce, niech po prostu, nie wiem, nie ogląda, nie wypowiada się, a tak to zawsze fajny kontakt, nie? Człowiek się zmienia, ja się zmieniłem na lepsze, więc mogę sobie opowiadać o tym, rozmawiać i dzielić się. Więc dziękuję za, za właśnie taką motywację waszą i do usłyszenia, zobaczenia.